Wiadomości.com i Słoneczne Radio. Dzień dobry, witamy Was bardzo serdecznie. Robert Stafecki, Exclusive Shape. Dzień dobry, witam Cię serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Tak generalnie to jesteśmy oczywiście na Florydzie, a Ty przyjechałeś tutaj z Chicago. Dlaczego? Co Cię przywiało? Tylko pogoda?
<laughs> No, nie, no pogoda jest piękna, oczywiście inna niż w Chicago, ale przyjechałem tutaj na spotkanie w sprawie biznesowej.
Rozumiem, że Floryda ma być kolejnym miejscem, w którym będą kontraktowane te maszyny.
Dzisiaj miałem pierwszą rozmowę z potencjalnym klientem, który chce otworzyć studio fitness. Ktoś by powiedział, jak to otwierać studio fitness w dobie pandemii, gdzie ludzie właśnie przestają chodzić do klubów, ale my mamy plan na taką późną wiosnę. Natomiast oczywiście ja rozumiem, że wiele osób rezygnuje ze względu bezpieczeństwa z chodzenia do fitness club, czy nawet korzystania z masaży, chodzenia do salonów odnowy biologicznej. Moje urządzenia mają tą niesamowitą zaletę, że mogą być stosowane dla klienta indywidualnego, czyli te osoby, które nie chcą iść do fitness club, mogą takie urządzenie kupić i mieć w domu. Pełny zakres ćwiczeń związanych szczególnie dla kobiet z odnową skóry, odnową układu limfatycznego, relaksacją mięśni, wzmocnieniem mięśni. Dodatkowo ćwiczenia te są połączone z działaniem lamp podczerwonych, lamp kolagenowych. To wszystko ma swoje działania. Urządzenia, które działają w próżni przez odessanie powietrza. Nasza skóra zupełnie inaczej reaguje. Tak samo urządzenie tak zwany waterbike, czyli rowerek wodny, który ma dodatkowo około 20 biczy w środku i kiedy osoby z różnymi problemami zdrowotnymi, które nie mogą aktywnie uczestniczyć w ćwiczeniach sportowych, mogą właśnie na takim rowerku wodnym robić sobie rehabilitację, robić ćwiczenia w sposób przyjemny, jednocześnie bardzo zdrowy. Ale chciałbym powiedzieć jeszcze o jednej rzeczy, bo jestem w tej chwili w Orlando i domówiliśmy otwarcie nowego, super wyposażonego właśnie studia w te urządzenia, ale 3 tygodnie temu byłem w Tampie i w Sarasocie. No i tam podpisałem umowę z naszym przedstawicielem na Florydę i to jest jakby pierwszy krok. Ja oczywiście jestem w Chicago, tam realizuję nasze działania biznesowe, natomiast tutaj na Florydzie no, jest potrzebna osoba, która będzie przyjmować zamówienia i kontaktować się z naszymi klientami. Także jeżeli będziecie Państwo zainteresowani, to zapraszam do kontaktu z naszą agentką, panią Jolantą Milligan, która jest w Sarasocie i kontakt z nią jest także na naszej stronie exclusiveshape.com. Nie wiem, czy miałeś okazję zobaczyć moją stronę, ale podobno Wywarła dobre wrażenie, prawda?
Znaczy nie tylko strona, bo strona jest oczywiście jak najbardziej profesjonalna, podglądamy zresztą zdjęcia i materiały, które są na tej stronie. Natomiast same urządzenia wyglądają kosmicznie, one są bardzo ekskluzywne, ale tak jak powiedziałeś, one są wielofunkcyjne. To nie jest taka maszyna, jak wszystkim się kojarzy, że kupuje sobie coś w rodzaju bieżni do domu. Tam są dużo większe możliwości.
Dużo większe możliwości i tak jak powiedziałem na początku, w dobie właśnie teraz tej pandemii, ograniczeń w kontaktach międzyludzkich, można taką maszynę kupić. Ja mówię o tej, która jest w tej chwili na topie, najbardziej popularna. To jest roll massage. Maszyna, która posiada duży bęben i w wyniku tych obrotów robimy około 15 masaży naszego ciała w 15 różnych etapach, po 3 minuty. Także taki zabieg trwa około 45 minut, praktycznie tyle, ile trwa masaż. Ale już nie musimy mieć masażysty, korzystamy z urządzenia i masujemy te partie mięśni, które najbardziej nam są potrzebne. Jeżeli panie mają problemy z tkanką tłuszczową, celulitem, wtedy zwiększamy ilość ćwiczeń.
Powiedziałeś bardzo ważną rzecz, że z jednej strony są to urządzenia do domu, czyli można je wykorzystywać albo stosować indywidualnie, a z drugiej podpisujesz już umowy tutaj na Florydzie z całymi klubami, ale rozumiem, że nie ograniczasz się tylko do klubów. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to za pośrednictwem tej strony, a która się wyświetla również w opisie tego materiału, można taki sprzęt sobie zamówić.
Tak, tak. Jest 6 różnego rodzaju sprzętów. Wybieramy to w zależności od kolorystyki, także każde urządzenie jest w ogóle zamawiane pod konkretnego klienta, ale ja wspomniałem o tych zamówieniach indywidualnych ze względu na obecną sytuację, natomiast praktycznie moja oferta jest skierowana do ludzi, którzy chcą otworzyć sobie własne studio fitness tylko z tymi urządzeniami.
Albo mają studio i chcą je po prostu zmienić, zrobić bardziej nowoczesnym.
Tak. Bardziej nowoczesne albo uatrakcyjnić przez dodatkowe urządzenia szerszą ofertę usługową dla już posiadanych klientów. Chcę też powiedzieć, że te moje urządzenia są też znakomitym wyposażeniem nie tylko do klubu sportowego, czy spa salon, czy indywidualnie, ale także do hoteli, do punktów rehabilitacji ze względu na zakres swoich działań, na baseny. Także praktycznie gama klientów, odbiorców, tych, którzy mogą zastosować te urządzenia, jest ogromna.
No szczególnie, że tutaj jest mnóstwo osiedli. To są z reguły osiedla zamknięte, które mają oczywiście troszeczkę wyższe opłaty, natomiast coś za coś. Dzięki temu mamy w ofercie baseny i różnego rodzaju uciechy. I między innymi myślę, że do takich właśnie właścicieli, zarządców tych osiedli jest skierowana ta oferta.
<laughs> No właśnie, przepraszam, że tak się uśmiechnąłem, bo akurat trafiłeś w sedno. Przy ostatniej mojej wizycie byłem na nowo budowanym osiedlu domków jednorodzinnych i rozmawiałem z inwestorami.
Na temat zastosowania tych urządzeń, ponieważ w centrum tego osiedla był kompleks basenowy i nie mieli rzeczy, które można byłoby tam zastosować, na przykład łóżek, które my proponujemy z masażem i z muzyką, do tego rowerek próżniowy czy ten roll massage. Także to była jedna z pierwszych rozmów właśnie na osiedlu zamkniętym, gdzie można centralnie zastosować tego typu urządzenia.
Robert, to w takim razie oprócz tego, że trochę omijamy pandemiczne przepisy, nie zapuszczamy się, mam na myśli nie przybieramy na wadze, dbamy po prostu o zdrowie nie tylko fizyczne, ale co za tym idzie również psychiczne. Jakie generalnie jeszcze oprócz tego mamy korzyści z korzystania z tych urządzeń?
Moim zdaniem chyba największe korzyści przede wszystkim chyba jednak dla pań. Te urządzenia dają to, że jesteśmy młodzi, dbamy o siebie, poprawiamy swoje samopoczucie, zarówno fizyczne, tak jak wspomniałeś, i psychiczne. Proszę Państwa, więc ja naprawdę zachęcam do zapoznania się z naszą stroną, ale w tym aspekcie właśnie zdrowotnym, korzyści. Jak możemy wpłynąć, poprawić naszą sylwetkę, nasze ciało, nasz układ krążenia, nasze codzienne, coraz lepsze samopoczucie.
Gościem wiadomości.com i Słonecznego Radia był Robert Stafecki, Exclusive Shape. Życzę powodzenia, trzymam kciuki, do usłyszenia i do zobaczenia już tutaj na miejscu.
Dziękuję bardzo i zapraszam wszystkich do naszych klubów.
Wiadomości.com. Twoje źródło informacji.